Jest takie powiedzenie: z kim przestajesz, takim się stajesz. I o tym przestawaniu, a raczej przystawaniu będziemy mówić w tej lekcji. Tak więc dowiesz się, jakie cechy muszą spełniać dwa trójkąty, aby można było stwierdzić, że są przystające. Zapraszam! Nie bez powodu zaczęłam lekcję od przytoczenia przysłowia o przestawaniu, przez które można stać się jak ktoś inny. Dokładnie tak samo jest w przypadku trójkątów. Jeżeli dwa trójkąty są przystające, to są po prostu takie same. Mają ten sam kształt i wielkość, czyli te same długości odpowiednich boków i miary odpowiednich kątów. Są jak dwie krople wody. Identyczne. Wszystkie trójkąty, jakie teraz widzicie, są przystające, mimo tego, że ten drugi jest trochę obrócony, a ten po prawej jest odbiciem lustrzanym. Omówmy teraz cechy przystawania trójkątów. Są to zasady, z których korzystamy przy sprawdzaniu, czy dwa trójkąty są przystające. Możemy też je wykorzystać, wiedząc od razu, że dwa trójkąty są przystające. Pozwalają one wtedy wyznaczyć długość jakiegoś boku albo miarę któregoś z kątów. Pierwsza z cech to bok, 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 czyli w skrócie BBB. Wskazuje ona, że jeżeli boki jednego trójkąta mają takie same długości jak odpowiednie boki drugiego trójkąta, to te trójkąty są przystające. Druga cecha mówi, że jeżeli w jednym z trójkątów wskażemy dwa boki takiej samej długości jak odpowiednie boki w drugim trójkącie i dodatkowo kąty między tymi bokami w obu trójkątach będą miały takie same miary, to te trójkąty będą przystające. Co ważne, kąt musi koniecznie leżeć między tymi bokami. Inny kąt nie ma znaczenia, może jedynie posłużyć do wyznaczenia miary kąta między bokami, których długości bierzemy pod uwagę. Jak już pewnie się domyślasz, będzie to cecha bok, kąt, bok, czyli BKB. Kąt leży między bokami, więc w nazwie cechy też musi znajdować się pomiędzy nimi. Ostatnia już cecha to KBK, czyli kąt, bok, kąt. Zapewne już wiesz, na czym będzie polegać ta cecha, bo nazwa dokładnie wskazuje, na co należy zwrócić uwagę. Czyli na dwa kąty i bok, przy którym te kąty leżą.
A więc dokładniej mówiąc, w jednym z trójkątów bierzemy pod uwagę bok i dwa kąty leżące koniecznie przy tym boku. Jeżeli w drugim trójkącie wskażemy bok o takiej samej długości, co w tym pierwszym, i odpowiednie kąty przy tym boku będą miały takie same miary jak w pierwszym trójkącie, to oba trójkąty będą przystające. No dobra, wszystkie cechy już za nami, ale jak je zapamiętać? Zobacz, to bardzo proste. Pierwsza to BBB. Kolejną otrzymamy, jeżeli środkową literkę zamienimy na K, czyli BKB. Środek zmieniony, wracamy do BBB i tym razem zmianie ulegną brzegi, czyli dostaniemy KBK. Czas na zadanie powtórkowe. Przed nami pierwsze zadanie. Polega ono na sprawdzeniu, czy trójkąty są przystające. Popatrzmy najpierw na trójkąt ABC. Podano w nim długość jednego boku. To już pierwsza wskazówka, bo skoro mamy podany tylko jeden bok, to nie wykorzystamy cech BBB i BKB, bo potrzebowalibyśmy wszystkich lub dwóch boków. Tak więc w tym przypadku skorzystamy z cechy KBK i zgodnie z nią ocenimy, czy te dwa trójkąty są przystające. Skoro znamy długość jednego boku w trójkącie ABC i wynosi ona 8, to sprawdzamy, czy w trójkącie PRS też jest bok długości 8. Jest. Cecha kąt, bok, kąt mówi, że przy danym boku, czyli w naszym przypadku przy tym boku długości 8, mają leżeć takie same kąty. W trójkącie ABC przy tym boku leży kąt o mierze 47 stopni. Naszym zadaniem będzie więc obliczyć drugi kąt przy tym boku. Od 180 stopni odejmiemy 47 stopni i 65 stopni, otrzymamy 68 stopni, czyli drugi kąt leżący przy boku długości 8 ma miarę 68 stopni. Teraz spójrzmy na trójkąt PRS. Przy boku długości 8 leży kąt o mierze 68 stopni. Musimy więc wyznaczyć jeszcze miarę tego przy wierzchołku R. Więc od 180 stopni odejmujemy 68 i 65 stopni. Otrzymamy 47 stopni. Czas na wnioski. Skoro w obu trójkątach mamy bok długości 8 i przy tym boku leżą kąty o równych miarach 47 stopni i 68 stopni, to na podstawie cechy kąt, bok, kąt możemy stwierdzić, że są one przystające. Gotowe! Jeszcze tylko rzućmy okiem na kolejne zadanie i temat przystawania trójkątów będzie pięknie opanowany.
W tym zadaniu już na samym początku podano, że trójkąty są przystające, czyli identyczne. Mają więc taką samą wielkość i kształt, czyli odpowiednie boki tej samej długości i kąty o tej samej mierze. Nasze zadanie polega na wyznaczeniu brakujących długości boków i miar kątów. Zacznijmy od kątów. W trójkącie ABC znamy miary dwóch kątów. Wyznaczamy trzeci, czyli od 180 stopni odejmujemy 102 i 29 stopni. Otrzymamy 49 stopni. Dokładnie takie same miary muszą mieć kąty w trójkącie KLM. Tak więc ten największy przy wierzchołku M będzie miał 102 stopnie, a najmniejszy 29 stopni. Teraz czas na boki. Zauważmy, że w trójkącie KLM naprzeciwko kąta 29 stopni mamy bok długości 6. Taką samą długość musi mieć bok BC, bo on też leży naprzeciwko kąta o mierze 29 stopni. Pozostałe dwa boki w trójkącie ABC mają 10 i 14, tak więc w trójkącie KLM bok KL będzie miał długość 14, a bok MK 10. Bo koniecznie trzeba pamiętać, że odpowiadające sobie boki muszą być równe. Świetnie, mamy to. Dzięki tej lekcji wiesz już, jakie są cechy przystawania trójkątów i w jaki sposób wykorzystać tę wiedzę na egzaminie. Zerknij jeszcze na planszę podsumowującą i powodzenia, gdy trafi Ci się zadanie z trójkątami przystającymi.